Remisy. Przed Państwem Michał Wiking Bednarski. Charakterystyczna czerwona jaka z czarnym kieliszkiem sierotki, szarfa z imieniem żony przy pasie. Jeden z najsympatyczniejszych zawodników pełnokontaktowych walk rycerskich. Ale powoli przejdźmy do jego przeciwnika. Niedawno, niedawno święcił swoje trzydzieste urodziny. Waży dziewięćdziesiąt cztery kilogramy. Ma sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Jak do tej pory dwie, dwie wygrane i trzy porażki. Reprezentant klubu sportowego Rycerz K S R u, na co dzień mieszkający w Warszawie, Bolesław Bolo Sitek! Bolo, proszę Państwa, tutaj biało-czerwona tarcza z tą charakterystyczną taką lilijką. Teraz u góry doszła jeszcze K S R-owa wieża na białym tle. Myślę, że nie będziecie mieli problemu z rozpoznaniem, który z naszych zawodników jest który. Wiking, kolor czerwony z czarnymi dodatkami. Bolo, czarna jaka, znaczy czarna brygantyna i czerwono-biała tarcza.
Czas, gotów, gotów, walka!
Runda pierwsza, walka!
Dobra, walka.
Mieliśmy chwilową przerwę w walce, ponieważ jednemu z zawodników coś odpadło, ale okazało się, że jest to jakiś nieistotny element od zasłony. Nie ma to znaczenia dla bezpieczeństwa walki. Walka może być kontynuowana. dziesięć sekund. Koniec, stop, stop! No i pytanie, czy udało się Bolkowi sfinalizować to obalenie? Mam wrażenie, że dosłownie ułamek sekundy przed komendą stop Michał znalazł się na ziemi, w związku z czym to obalenie ze strony Bolka znajdzie się na kartach punktowych. Takie obalenie daje trzy punkty. Nie miał ze względu na brak czasu możliwości kontynuowania, dobijania swojego przeciwnika w parterze. Mógł jeszcze przez dziesięć sekund robić, ale no niestety czas rundy zakończył się. I teraz minutka przerwy i za chwilę będziemy mieli kolejną rundę.
piętnaście sekund.
Panowie, przygotować się.
Przygotowują się zawodnicy, zapraszamy już na środek. I czas gotowy.
Walka!
Runda druga. Walka! Wielkie brawa dla nich.
Stop, stop, stop!
I koniec czasu tych dziesięciu sekund, które zawodnicy mieli w parterze. Powrót na nogi, walka! dziesięć sekund.
Stop! Stop! Koniec rundy drugiej. Sędzia pokazał, że ostatnie uderzenie, które padło w tej walce, już nie będzie liczone. Walka, czas walki zakończył się wcześniej, więc to ostatnie uderzenie już nie będzie zapisane na kartach punktowych. No i co, troszeczkę zwolnili, proszę Państwa. Ja myślę, że trzeba ich chyba zachęcić do tego, żeby w tej ostatniej rundzie dali z siebie wszystko. Michał Wiking Bednarski na czerwono. Wielkie brawa dla niego. Po drugiej stronie łapie oddech wachlowany przed Nędzarka Bolesław Sitek. Stara przyjaźń z klubu Excalibur jeszcze.
piętnaście sekund.
Łapią oddech. No teraz już nie ma co kalkulować. Zostały wam, panowie, trzy minuty. W ciągu tych trzech minut trzeba dać siebie wszystko, żeby wygrać tą walkę. Runda trzecia, walka! Gdzie już nawet nie do końca mają siłę uderzyć sobie tymi tasakami na znak przymierza.
Dawaj, dawaj, teraz go dociśnij go, dociśnij go. Na niego też świeci słońce.
Piękne obalenie. I dziesięć sekund minęło. Albo jeden z zawodników nie zdobył dominującej pozycji i sędzia przerwał te zapasy wcześniej, bo też tak mogło się zdarzyć. I walka!
Nie stój! Ruchy!
Proszę Państwa, nie mogę zdradzić, ile czasu zostało, ale już naprawdę niewiele. Ostatnia okazja, żeby bić brawo dla tych zawodników. Zwłaszcza, że widzicie, co tu się dzieje. Stop. Koniec czasu zdobywania punktów w parterze. I mniej niż dziesięć sekund nam zostało. Koniec czasu! Koniec czasu rundy. Dosłownie tutaj walka została zatrzymana na trzy sekundy przed końcem. E, Łukasz zdążył wznowić tą walkę, zanim nawet zdążyłem Państwu powiedzieć, że tak niewiele czasu zostało. Ależ to było piękne, ależ to było obalenie na sam koniec już tej drugiej rundy. Nie wiem, ile ciosów udało zdobyć się Michałowi, ale e, warto Państwu przybliżyć, że za każdy taki cios, który zostaje zadany w parterze, w pozycji dominującej, zawodnik zamiast jednego punktu zdobywa ich dwa. Więc każdy taki punkt w parterze jest liczony jako dwa dodatkowe punkty, plus trzy punkty za samo obalenie. No, można naprawdę przechylić szalę rundy na swoją korzyść.
Znaczy, mogę kazać im jeszcze się bić dalej, ale to już będzie okru- okrucieństwo, to już będzie.
Była propozycja, żeby zrobić im jeszcze dogrywkę, ale chyba, chyba uda się wyłonić zwycięzcę.
Trzecia wygrana. Jeszcze obalił, sam skontrolował.
I proszę Państwa, mamy już zwycięzcę tej walki. Zwycięzcą zostaje Michał Wiking Bednarski! Wielkie brawa, wielkie brawa dla Michała.